'Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
Siemanko wszystkim na moim kanale. Mam dzisiaj dla Was specjalny odcinek z okazji pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Jesteście najlepszymi widzami i z tej okazji piąteczka dla wszystkich. Wybraliście, żebym nagrał słoneczko z cyrkoblitzów, a więc przedstawiam Wam mój nowy projekt pod nazwą Tropic Sun, gdzie odpalimy sobie sto takich cyrkoblitzów. Dla niewtajemniczonych jest to bączek wzlatujący z eksplozją. I pamiętajcie, żeby nie powtarzać tego eksperymentu ze względu na własne bezpieczeństwo, bo te bączki będą latać we wszystkie możliwe strony i to będzie dość niebezpieczny eksperyment. Ja to odpalę za pomocą systemu radiowego w bezpiecznej odległości, a więc zapraszam do oglądania.
Have enough data to call it alcohol abuse. Uh, we have no way of knowing um, if these are the only two incidents that have ever occurred in the history of uh, the astronaut Corps, or if they are the tip of a very large iceberg.
Gotowy? Dałem trochę wolnego lądu.
Wielka wyrwa, która pozostała po słoneczku z cyrkoblitzów. Naprawdę bardzo wielka dziura wypalona. I sami zdecydujcie, czy to był hit, czy to był kit. Pamiętajcie, im więcej łapek w górę, im więcej udostępnień, tym większe prawdopodobieństwo, że nagram w przyszłości kolejny taki projekt, ale tym razem może nagram z pięciuset lub z tysiąca cyrkoblitzów, bo naprawdę efekt był epicki i sami zdecydujcie, jak się wam to spodobało. Jeszcze raz gorące podziękowania za pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Jesteście najlepszymi widzami. Trzymajcie się ciepło, moje mordeczki. Na razie.